Postanowiliśmy wybrać się z zegarkami Huawei do Karpacza, żeby zobaczyć, co padnie szybciej. My czy baterie w zegarkach Huawei Watch G T sześć Pro. W tym celu postanowiliśmy wchodzić na Śnieżkę tak długo, aż wyczerpią się nasze akumulatory, no albo te w zegarkach. Producent obiecuje czterdzieści godzin działania z włączonym G P S i czujnikami, a ja już teraz mogę Wam powiedzieć, że to nieprawda. Huawei kłamie, ale paradoksalnie może to ucieszyć wszystkie osoby zainteresowane tymi zegarkami. A dlaczego? Oglądajcie dalej. Huawei Watch G T sześć Pro to najnowszy smartwatch tego producenta, którego w premierowej ofercie można kupić już za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jestem wielkim zwolennikiem serii Huawei Watch G T, bo uważam, że za te pieniądze trudno znaleźć lepszy zegarek. No i ładniejszy. W tym roku design nieznacznie odświeżono, choć ja tam wielkich zmian nie widzę, i dodano nowe, naprawdę ładne paski, w tym ten najładniejszy, który widzicie na naszych nadgarstkach. Smartwatche Huawei nadal działają ze smartfonami z Androidem oraz iOS i bardzo dobrze. Nie ma nic gorszego niż wymuszanie wyboru jednej z opcji, jak w przypadku niektórych konkurencyjnych rozwiązań. Mamy tu fenomenalną jakość wykonania, szafirowe szkło i koperta ze stopu tytanu sprawiają, że sprzęt wygląda na znacznie droższy. Pozytywny obraz zegarka premium za bezcen dopełniają dwuzakresowy G P S i ekran o jasności trzech tysięcy nitów. Brakuje tu tylko obsługi eSIM obecnej w serii Huawei Watch bez G T, ale umówmy się, nie każdy tego potrzebuje.
Chciałem zacząć bitwę na śnieżki, ale prędzej moglibyśmy przeprowadzić bitwę na sople lodu.
Chyba największą zmianą w całej serii Huawei Watch G T sześć jest jeszcze dłuższy czas działania na baterii. Już wcześniej Huawei zawstydzał producentów urządzeń działających na nadgarstku dobę, góra dwie. Od lat urządzenia zamykane w większej kopercie modele Pro oferowały do dwóch tygodni działania baterii. W tym roku Huawei przeszedł sam siebie i zapowiedział w przypadku modelu Pro nawet dwadzieścia jeden dni działania na baterii w trybie lekkiego użytkowania. No i wiecie już, że na tych zapewnieniach się nie skończyło, bo padły też takie o czterdziestu godzinach treningu i działania na baterii bez przerwy z włączoną aktywnością, pomiarem G P S i aktywowanymi wszystkimi czujnikami. Właśnie dlatego opuściliśmy domowe pielesze i znaleźliśmy się w Karpaczu. Wzięliśmy ze sobą nie jeden, a dwa smartwatche i to dlatego, że nie do końca wierzyliśmy producentowi, że zegarek w trybie, y, wydajnej baterii wytrzyma te czterdzieści godzin z włączonym G P S i wszystkimi czujnikami, więc w ustawieniach treningu weszliśmy sobie w ustawienia baterii i na jednym z zegarków z trybu wydajność przełączyliśmy na tryb oszczędzanie energii. Mateusz zapomniał naładować swój zegarek i zaczął wędrówkę na najwyższy szczyt Karkonoszy oraz Sudetów, mając pięćdziesiąt trzy procent baterii. W tym miejscu chciałbym napomknąć, że z nowościami Huawei z serii Watch G T działają tylko najnowsze ładowarki. Zadzwoniłem do Mateusza, gdy ten wdychał górskie powietrze już drugą godzinę i jak wielkie było moje zaskoczenie, gdy powiedział, że jego smartwatch stracił zawrotne dwa procent baterii. Trzy i pół godziny później byłem już w Karpaczu, przebrałem się i zacząłem z Mateuszem kolejne podejście. Pierwszego dnia czytelności w pełnym słońcu nie sprawdzaliśmy, bo pogoda była delikatnie mówiąc okropna.
W ramach testu nowego Huawei Watch G T sześć Pro specjalnie dla Was udaliśmy się do Silent Hill.
Weryfikowaliśmy za to działanie map offline w trakcie aktywności, dokładność G P S, tak w trybie wysokiej wydajności, jak i tym bardziej energooszczędnym, no i pomiar tętna. Smartwatche działały bez zarzutu. Co więcej, w tej generacji czujniki i algorytmy udoskonalono, dzięki czemu monitorowanie zdrowia, samopoczucia oraz rzecz jasna aktywności sportowych jest jeszcze dokładniejsze.
Po ponad jedenastu godzinach wędrówki w przypadku Mateusza i po ponad pięciu w moim przypadku zakończyliśmy pomiary.
Bateria Huawei Watch G T sześć Pro na nadgarstku Mateusza rozładowała się z pięćdziesięciu trzech do czterdziestu trzech procent. Powtarzam, po ponad jedenastu godzinach. U mnie stan zmniejszył się z dziewięćdziesięciu dziewięciu na dziewięćdziesiąt jeden procent. W tym samym czasie mój trzykrotnie droższy w dniu premiery zegarek konkurencyjnej marki stracił bagatela trzydzieści procent stanu naładowania baterii. Drugi dzień na szlaku nie przyniósł większych zaskoczeń, poprawiła się natomiast pogoda, dzięki czemu zweryfikowaliśmy czytelność wyświetlaczy. Nikogo nie zaskoczę chyba stwierdzeniem, iż jest perfekcyjna. Finalnie po szesnastu i pół godzinach chodzenia Mateusz rozładował baterię o dwadzieścia jeden procent, a ja w trybie full wypas po dziesięciu i pół godzinach o siedemnaście procent z dziewięćdziesięciu dziewięciu do osiemdziesięciu dwóch procent. Po każdym z dni wędrówek mieliśmy do dyspozycji w apce Huawei Zdrowie i na zegarkach szczegółowe informacje o naszym treningu. Zobaczcie sami, jak wiele danych serwuje sprzęt Huawei. Po treningu mogliśmy monitorować samopoczucie, znaliśmy poziom stresu i wiedzieliśmy, czy jakość snu pomiędzy jednym a drugim dniem wyzwania była odpowiednio wysoka. Po zejściu ze szlaku mogliśmy płacić zbliżeniowo zegarkami w sklepach, no ale marzyliśmy już tylko o prysznicu. Jeśli chodzi o wnioski, to mam ich kilka. Po pierwsze, Huawei Watch G T sześć Pro działa na baterii jeszcze dłużej niż obiecuje to producent. Osoby pragnące aktywować tryb oszczędzania energii w ustawieniach treningu i baterii, aby wydłużyć go jeszcze mocniej, powinny liczyć się w górach z mniejszą dokładnością pomiaru śladu oraz tętna. W trybie domyślnym natomiast ślad przebiega w zasadzie idealnie po szlaku. Dokładność zegarków Huawei w tej kwestii chyba nigdy nie przestanie mnie zaskakiwać, czy to w centrach miast, czy wysoko w górach.
A jakbyście się zastanawiali, jak oznaczone są szlaki w październiku, to właśnie, to właśnie tak.
Walka była nierówna i tym razem to my padliśmy pierwsi, a nie zegarki. Zresztą skutki tej wyprawy odczuwam do dziś w postaci lekkiego przeziębienia. Huawei Watch G T sześć Pro faktycznie czyni cuda w kwestii długości czasu pracy na baterii i pod tym względem bije nawet swojego poprzednika.
Nowy smartwatch Huawei to świetna propozycja dla miłośników aktywności fizycznych, którzy nie chcą sięgać zbyt często po ładowarkę. Ma oczywiście masę innych zalet, o których więcej przeczytacie w naszej recenzji. Zerknijcie koniecznie na ofertę premierową zaprezentowaną teraz na ekranach waszych urządzeń, bo ceny jak za sprzęt o takich możliwościach naprawdę są świetne. W jeszcze bardziej kuszącej cenie kupicie modele Huawei Watch G T sześć, te bez dopisku P.
Ja tymczasem treningowo już szykuję się na wiosnę, kiedy rzucę sobie kolejne wyzwanie. Przypuszczam, że jeszcze bardziej ambitne i takie, które Was zaskoczy. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, z jakich smartwatchy korzystacie na co dzień i czy być może są to smartwatche Huawei. Na razie.